Witam, to ja Jagoda i w końcu robię film podsumowujący 2025 rok, bo w końcu minęło 12 miesięcy, czyli jeden rok, a dziś w końcu jest Sylwester i w końcu mi się udało, więc tak, no to zaczynamy. Pierwsze. Od stycznia 2025 roku moje logo, znak wodny i profil były tutaj, ponieważ zmieniłem kanał, więc tak, dlatego zostałem na swoim kanale. Od 18 stycznia 2025 roku tworzyłem informacje od Jagody z intro, nie miałem czasu, ale starałam się to zrobić. Od 23 stycznia 2025 roku musiałem używać zaimków ona, oni, jakbym była półdziewczyna czy transdziewczyna w mojej płci, nie wiem, czy brzmiałabym jak chłopiec. Drugie od 12 lutego 2025 roku mój kanał miał 150 subskrybentów, za co dziękujemy za wsparcie i zaufanie. Od 22 lutego 2025 roku tworzyłem swoje pierwsze odcinki z informacji, ale tylko dramy czy cokolwiek innego. A od lutego 2025 roku cały czas byłem chory, co jest okropne, dlatego luty 2025 rok nie jest taki zły. Trzecie od marca 2025 roku, 13 marca przypadają urodziny Artutmaza i tak, to data jego urodzin, niestety nie zrobiłem tego, ponieważ nie miałem czasu i spóźniłem się do 13 kwietnia już byłem zrobić film, więc nie martwcie się. Zrobić zdjęcie i film z jego urodzin z życzeniami do 13 marca 2026 roku bez spóźnienia. Czwartej nic od kwietnia 2025 roku, ponieważ kręciłem film i post. Piąte od maja 2025 roku miałem 200 subskrybentów na moim kanale, za co mogę podziękować. Maj 2025 roku był bardzo strasznym miesiącem w mojej sytuacji. Pisałem posty i komentarze na temat mojej sytuacji, ale nie oznaczało to, że korzystam z ChatGPT. Od 10 maja 2025 roku Artutma skręcił o mnie film, z którego byłem rozczarowany, ale na szczęście go usunął, dlatego moja sytuacja od maja 2025 roku się pogorszyła. Szóste od 14 do 16 czerwca roku 2025 roku zacząłem mówić o moim fikcyjnym kanale Jagoda TV Cafe Premium. Myślałem, że powinno być słowo sport, ale w rzeczywistości jest to kafe, ponieważ Alma to zrobić. Siódme mój kanał i film kończą rok od moich imienin. Nie wiem, czy mój kanał faktycznie powstał we wrześniu 2018 roku. Od prawie końca lipca 2025 roku tworzyłem fanarty dla mnie i tak, nie tworzyłem filmów animowanych, ponieważ nie miałem czasu, nudziłem się i byłem zajęty, ale postaram się to zrobić. Ósme od sierpnia 2025 roku, mój popularny film miał 1000 wyświetleń, a mój kanał miał 250 subskrybentów, co jest bardzo miłe.
Od 17 sierpnia 2025 roku mój specjalny film był tutaj od jednej rocznicy rozpoczęcia moich wspomnień o nazwie Artutmas. 9 od 1 września 2025 roku mój kanał miał 10 tysięcy wyświetleń, co jest podziękować za wyświetlenia na moim kanale. Od 15 września 2025 roku pojawił się mój nowy Bejne, ponieważ po roku się nudziłem, dlatego zostałem na swoim kanale. Od 19 września 2025 roku był to pierwszy program w mojej fikcyjnej telewizji, czyli Śmieszne Momenty został stworzony i produkcja przez BoTV, mimo że odcinek 2 nie pojawił się tutaj, a jego seria jest już prywatna, ponieważ Bo się nudził i nie miał pomysłów. Więc postanowiłem dać BoTV pozwolenie na tworzenie serii i odcinków, a to będzie coś nowego. 10 od października 2025 roku, ponownie moja sytuacja, czyli Karolina Plus, która mi to zrobiła, ale na szczęście przeprosiła i przestała mnie krzywdzić od 11 grudnia, dlatego październik 2025 roku nie jest zły. 11 od 10 listopada 2025 roku składałem życzenia dla Joy Media, właściciel przez Artutmas, co jest bardzo miłe. Od 25 listopada 2025 roku mój fikcyjny telewizor skończył jeden rok, ale tak naprawdę był to sierpień 2024 roku. Tworzyłem spot reklamowe i zdjęciowe z okazji jednej rocznicy Jagoda TV. I ostatnie 12. Od 11 grudnia 2025 roku tworzyłem film o tym, co dzieje się w Artutmas od 10 grudnia 2024 roku do stycznia 2025 roku. Tworzyłem film z pewnym błędem, no rozumiem, a od 18 grudnia 2025 roku mam 300 subskrybentów na moim kanale i wszyscy głosują na mnie w poście IMTV, co jest podziękowaniem i bardzo miłe. I to wszystko, jeśli chodzi o moje podsumowanie filmu z 2025 roku. Muszę powiedzieć, że myślę, że 2025 rok jest dla mnie neutralny, bo tak, mam nadzieję, że 2026 rok będzie lepszy niż 2025 rok, więc postaram się nie nudzić, nie być zajętym i zdążę zrobić go przed 2026 rokiem, jeśli nie, wtedy nie będę pomysłów i nudzić, i tyle.
We.
Do zobaczenia.